Jestem Korni, witajcie na moim kanale Świat Zabawy Korni. Tamten odcinek, który wcześniej nagrałam, ale go nie wrzuciłam. Nie krzyczaj już. Weź Korni, nie daj. Dobra, to po prostu go nie wrzuciłam. Dlatego, że po prostu był za długi, bo trwał godzinę. Dlatego wam po prostu teraz pokażę, jak to umeblowałam. Zobaczcie, tutaj mamy pokój, bo o to chodzi, że największy pokój, czyli ten, nie, to moja ulubiona pora roku. Mniej ulubiona pora roku. Jeszcze mniej ulubiona pora roku. I najmniej ulubiona pora roku. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, jaka to wasza ulubiona pora roku. Ciekawe, bo moja to wiosna. Bo wtedy wszystkie kwiaty rozkwitają. Mam urodziny 26 kwietnia. No akurat w piątek w tym roku będę miała. Znaczy na następny rok. Tak. Bo teraz mamy przecież jesień. Niedzielę. Tak. I tak, tutaj właśnie zaczniemy od pierwszego pokoju. Właśnie. To mamy, tutaj mamy wiosnę, czyli moją ulubioną porę roku. Jest dużo kwiatów, jakichś światełek. To na przykład mam świeczkę z kwiatka. Zobaczcie, tu jakiś taki oplan kwiatków czy coś. Tu jakiś kwiatek, tu jakiś kwiatek, wszędzie jakieś kwiatki. Tu kwiatek, tu kwiatek, tu kwiatek, wszędzie są kwiatki. Zobaczcie, co mam w tej szufladzie. O, to tak nie miało wyglądać. Słuchajcie, jak to wyszło. Jak ta plansza wyszła, przecież ja tego nie otwierałam. Dobra, no mamy taką piłeczkę, zeszyt i gierkę. Dobra. O, i zamkniemy. Tutaj mam taki jakby dzbanuszek, dużo kwiatków, wszędzie kwiatki, nawet tu wcisnęłam dwa, ha, ha, ha. Tutaj w sumie mamy wszystko, bo mamy łóżko i to jeszcze tak z baldachimem. Ja mam takiego w swoim domku w Toca Boca. I tutaj nawet mam taką lampę jak youtubera, bo w sumie teraz to nagrywam na YouTube'a, więc to wstawiam. Tutaj teraz przejdźmy, bo tutaj mamy wiosnę, czyli moją ulubioną porę roku. To jest moja ulubiona pora roku, czyli lato. Lubię lato, chociaż słabo pływam, ale w tamtym roku, czy w tym roku, nie wiem jak mam to powiedzieć, to było dużo odcinków i jeden odcinek. Jak byłam w Stegnie na wakacjach, więc oglądajcie. I tak. No mam nawet maszynę do cukierków, jak się wylosuje.
Jakiś wiosenny taki, bo zielony. No, ja mam w sumie zielone oczy. Tak, to pod moje oczy. Dobra, dalej, dalej, bo ja głupoty zaraz będę gadała. Tutaj mieliśmy, no, lato. Czyli mamy już wiosna, czyli najlepsza, mniej najlepsza, czyli lato. Zobaczcie jeszcze za paletę. O, zobaczcie, jak ja gram na gitarze. Podgłoszę wam. Taka letnia w sumie jest. Więc w sumie ja tu będę grała, żeby była jakby taka muzyczka. O, taka letka muzyczka. I tak, będę latała z moją postacią. Tak, tak. Jeszcze trochę podgłosimy. Żeby było mnie też słychać. I zobaczcie, tutaj pada normalnie śnieg. Tu mamy jakąś gwiazdkę i choineczka. Więc zgadnijcie, że to jest. No chyba już wiecie na pewno, co to jest, bo to jest zimowy pokoik. Tutaj nawet mają bałwana, skarpetki, choineczka, zegarek, różne bombeczki, prezenty nawet powieszone są. I tak, następny pokoik, bo to już jest trzeci pokoik. To tak, tutaj mamy jesień i Halloween, widzicie? Tu dół, tu tak, takiego tu halloweenowe. I tu mamy jakieś neoniki fajne, w ogóle grzybki. Więc naprawdę poprosiłabym, żebyście właśnie napisali mi w komentarzach, jaka wasza to jest pora roku, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. I zobaczcie, nawet jest dziadek do orzechów. Ja mam takie bombki dziadki do orzechów jakby zawieszone na choinkę. Takie bombki. Ale naprawdę mi się podoba. Najbardziej właśnie ten pokoik, ten pokoik i ten pokoik, bo w tym mi jakiś taki bałagan wyszedł w tym letnim i tak dalej. Ja sobie jeszcze zjem jednego cukiereczka, też zielony. O, dobra. Ale naprawdę mi się podobają te wszystkie pokoiki, nawet ten. Ale wszystkie te rzeczy. A następny odcinek, to nie wiem, czy jeszcze dzisiaj go nie wrzucę. Albo jutro w sumie wrzucę. Zobaczymy. Może dzisiaj nagram, może jutro. Nie wiadomo kiedy. Tak powiem.
I będzie taki domek dla Hiszpanki jakby. Bo to jest mój ulubiony kraj, nawet się uczę trochę języka hiszpańskiego. A mojej koleżanki Wiktorii, Leny i Natalii wysyłam serduszko. Bardzo je wszystkie pozdrawiam, a Wiktorię to już trzeci raz. No i Lilę pozdrawiam, daję serduszko. Też już ją raz pozdrawiałam. I Elif też pozdrawiam. Wszystkie moje koleżanki w ogóle. I was też pozdrawiam. I tak dalej, i tak dalej. I gadam, i gadam. Co chciałam teraz powiedzieć? Że będzie ten pokój Hiszpanki. Wiecie, jak wygląda flaga Hiszpanii? Jak nie wiecie, to wam teraz powiem. Na górze jest taki pasek czerwony, potem żółty, potem znowu czerwony, a to jest taki jakby złoty znaczek z czymś narysowanym. Więc właśnie sobie zrobimy taką Hiszpankę w Toca Boca już poza odcinkiem i zrobimy dla niej pokoik. I może jeszcze dla Włoszki. Ale już postacie zrobię poza odcinkiem, żeby znowu nie trwał godzinę. Ale ja już muszę się z wami żegnać, więc pa! Pa, pa, pa! Jeszcze zakończymy to jakimś szalonym koncertem. Tu, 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 tururu, tururu, tu, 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 tururu, turu.